Anna Lewandowska wspomina zmarla babcię w poruszającym nagraniu, Czas goi ran, tylko uczy zyc bez ciebie, wideo. Anna Lewandowska jest jedna z najaktywniejszych w sieci celebrytek. Ukochana Roberta Lewandowskiego zgromadzila już pokazna publikę, bo na Instagramie jej życie śledzi już ponad 5 milionów internautów. Ann w swoich social mediach pokazuje przede wszystkim, jak dbać o kondycję i dobrego ducha, nie brak też przepisów na rozmaite kulki mocy i kadrów z życia prywatnego. Tym razem tenerka, w której to płynie hiszpańska krew, zdecydowała się na pełen emocji wpis poświęcony zmarłej przed rokiem babci. Ania opublikowała wzruszające czarno-białe nagranie, na którym widać jej babcię, Jolantę Krzywańska, która spaceruje po polu i z uśmiechem na ustach przygląda się pasacom się na lace koniom. Czas nie goi ran, tylko uczy zyc bez ciebie, napisała na Instagramie Lewandowska. Sielskie obrazki polaczone z nastrojowa muzyka i blogo uśmiechająca się seniorka zachwycili internautów, którzy nie kryli wzruszenia w komentarzach, wspominając przy tym swoich bliskich, których nie ma już na tym świecie. Komentarz pod nagraniem zostawiła również Katarzyna Zielińska, która jakiś czas temu wspominała w mediach zmarła mamę. Ech, bardzo to rozumiem, Aniu, pisała aktorka. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Pod filmikiem internauci dzielili się osobistymi historiami, dodając przy okazji otuchy Lewandowskiej, która w zeszłym roku musiała pożegnać babcię. Komentarz pozostawiła również kuzynka Lewandowskiej, Katarzyna Krzywańska, która poinformowała, że autorem filmu jest Piotr Smoleński. Moja babcia zmarła w 2021 roku w trakcie pandemii w Polsce. Nie wolno było wejść do szpitala. Umierała w samotności. Nie mogę sobie z tym poradzić, nie ma dnia, żebym za nią nie plakała, trzymaj się kochana, tak wzruszające. Zen zapiera dech w piersiach, bardzo wzruszający film. Życzę wszystkim takich pięknych wspomnień po dziadkach, pustka w sercu po stracie bliskiej ci osoby zostaje na zawsze i nikt nie jest w stanie jej wypełnić. Piękne wspomnienie babci, matko, jakie to jest piękne, pisali obserwatorzy. Anna Lewandowska w zeszłoroczny Dzień Wszystkich Świętych wspominała babcię we wzruszających słowach. Wówczas to tenerka wróciła do czasów dzieciństwa, kiedy babcia sadzała ja na kolanach i śpiewała jej kołysanki. Przy okazji Anna opublikowała kilka archiwalnych kadrów z seniorka. Jako dziecko uwielbiałam, gdy bralas mnie na kolana, przytulalas i śpiewalas kołysanki, zawsze nas wspieralas. Dziś zostały już tylko wspomnienia. Dzień Wszystkich Świętych to szczególny dla mnie dzień. Pełen modlitwy i wspomnień o bliskich, których już nie ma z nami, pisała na Instagramie.